Siemaneczko, moi drodzy, jestem Cherry, a to jest Mario Forever po raz... Który to już raz? Trzeci. Trzeci. I dzisiaj będziemy grali w świecie czwartym. Świat czwarty jest to świat... E... Tutaj nie ma dokładnie podanej nazwy, nazwy świata, ale jak tak się patrzę, to... Hmm, nie wiem, mo może to jest złe myślenie, ale bardzo możliwe, że jest to Chmurko Grzybkolandia z Maria. Nie jestem pewien, czy dobrze myślę, być może Chmurko Grzybkolandia jest gdzieś później, albo w ogóle jej tutaj nie ma, ale jest to trochę przypomina Chmurko Grzybkolandię. Za chwilę zobaczycie dlaczego zresztą. Tu są chmurki, a tu są grzybki. A tu są kurcze, jasno nie powiem co. O nie. No, tych nigdy nie lubiłem, pamiętam. Pamiętam, ten świat był... O, no bardzo dobrze, bardzo fajnie takie. No, tych upierdliwych gości rzeczywiście był to świat niemalże... Z... Nawet sobie poziom, bo później ich już nie było. Takich dziadów. To poziom, który jest przeze mnie po prostu znienawidzony. Tutaj możesz się bardzo łatwo walnąć, bo, bo one tutaj chodzą i przeszkadzają bardzo w tym, tym co tutaj robisz, a co tutaj robisz, no chodzisz, no. Le leci, lecisz, do, lecisz do prawej bez przerwy i, i, no, i próbujesz coś zrobić, nie? Próbujesz przejść dalej, nie? Najważniejsze. Dobra, zleciał. Oczywiście można je zabić, ale <laughs> rzadko kiedy nadarzy się okazja. Musi się nadarzyć okazja, żeby je zabić. To mi się nie podoba. Jak tutaj mi, jak będzie kaplica, jak on mi tego czerwonego by wrzucił, nie? To mi się nie ma gdzie uchronić. To jest randomowe po prostu. On co jakiś czas to, wy, to wyrzuca, ale... O matko. A. Niebezpieczni kolesie, no po prostu jakaś mafia. Co jest, no? No niestety, ale takie rzeczy się tutaj zdarzają. Nie unikniemy. No tutaj za chwilę będzie. Ucieczka nic nie da. Znajdzie się i zje. Kurczę, kaplica będzie za chwilę, dobra. Dobrze, i to był chyba najtrudniejszy moment, no prawie najtrudniejszy, bo będzie jeszcze, jeszcze jeden trudny. Mhm. Pamiętam to, o. Tu jest coś oryginalnego, jak widzicie sami. Mhm. Nie widzimy, co wyjdzie z prawej, nie? Jedziemy do góry. Oj, oj, oj. No nie jest to zbyt prosty poziom, trzeba przyznać. To już trzeba, to już trzeba troszeczkę ogarniać Maria, żeby to przejść. Nie mówię, że się nie da przejść, ale mówię, że trzeba to ogarniać. Eee.
Kurczę. Dobra. Jakby tutaj... O właśnie, tak się bałem, że... No nie, no no! Ech. Ten rage będą tutaj powszechne, naprawdę. Już ten, na, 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 tym, na tym etapie to już trudno nie zginąć, naprawdę. Pierwsze dwa poziomy to się jeszcze dało przejść, nie? Pierwsze dwa światy, ale to to już... O. Skąd on się tutaj wziął, nie, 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 nie powiem wam, ale nie wiem po prostu. Biorą się po prostu z nie powiem czego. Patrz, ile mamy czasu na skończenie levela. Dosyć sporo, co nie? Mam nadzieję, że znowu nie rozwalę biurka, naprawdę. Liczę na checkpointa później, naprawdę. O, jest one up, dobrze. Com stracił, odzyskałem. Mhm. Tutaj leciał czerwony. I tutaj też leciał chyba czerwony, tak. Dobrze, że ta gra jest oskryptowana trochę. Nie trzeba się tak bawić. Okej. Nie wiem, czy przejdziemy jeszcze piąty świat właśnie, ale... Zależy jak szybko nam, nam pójdzie... No, ale to jest wkurzające, naprawdę, to jest... Ta gra jest upierdliwa momentami, naprawdę. Mhm. Będziemy iść do góry, tak. No, no okej. Pytaliśmy już prawdopodobnie do, gdzieś do tego momentu, gdzie e, zmarliśmy. Tragicznie. O ja... Ja ci krę... ale były nerwy, naprawdę. Mhm. No jest dobrze, jest dobrze. Mam nadzieję, że tutaj nic nie będzie iść, naprawdę, bo byłoby... No. Kurczę, normalnie. E... W najgorszym możliwym miejscu się musiał. Leć tam do kolegi.
Żeby koniec? A, doczekaliśmy się tego momentu, gdzie mogę ogłosić koniec! Tysiąc punktów dla mnie, ale zarobiście. Czemu, czemu on się zawiesił w, w, prawe, w prawym tym, prawym koniuszku? Czemu on nie idzie dalej? Nie rozumiem go. Trzeba iść dalej, Mario! O, teraz to poszedł, teraz to poszedł, jak mu się nie... A jak ta, a tam na końcu levelu to mu się kurczę jasno nie chciało, naprawdę. Leń śmierdzący. No, ja cię kręcę, prawie zleciałem. Czy ich porypało? Ja cię kręcę. Jest niebezpiecznie, no. Znowu się zacina, kurczę. Patrzcie, ile mam monet! To taka piękna liczba, co nie? Wszyscy lubimy tą liczbę, co nie? Dlatego specjalnie nie będę zbierał tych monet, żebyście się jeszcze ją mo- mogli nacieszyć, nie? Byłoby smutne, gdybym zepsuł taką piękną liczbę. Taką piękną liczbę, która oznacza miłość i szczęście. Kurczę, zepsułem, no. No nic to, no nic to. Kończymy być gimbusami, zaczynamy być dorosłymi, poważnymi ludźmi, którzy nie interesują się tylko seksem, a interesują się też i życiem. Kurczę, jasne mol. Okej. No nie no. Tam nic nie ma? Trzeba tam skoczyć? Kurczę, jak przegram? Chyba nie, no muszę chyba tam przeskoczyć. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że robię dobrze. Kurczę, jasne. Jest! <laughs> Niepotrzebnie traciłem. Traciłem moje grzybki, trawkę. No ale nic to, nic to. Kurczę, jak można stracić taką dobrą trawkę? Mhm. Bardzo się to przyda, szczególnie tutaj. I to jest to miejsce, gdzie spadają płytki. I ja to pamiętam. I to, i to jest to miejsce, co mi się na trwa, trwałe zachowało w pamięci. Chyba za chwilę zacznę nawalać w biurko, naprawdę.
Rany boskie. No i tutaj będą te płytki spadać. I to jest to miejsce, o którym ja tak dużo mówiłem bez przerwy. Że ja to miejsce pamiętam. Ja to miejsce zapomniałem, jeśli, jeśli na stałe utkwiło w mojej pamięci, to znaczy, że coś tutaj było takiego. Czego tak bardzo nienawidziłem. Czego tak bardzo nie lubiałem. Czego miałem dosyć, czego chciałem, żeby... To był na pewno Bowser. Dziad zarąbany w tyłek. Witam pana Komucha. Jak mu się tam żyje w zameczku. Kurczę! No przecież, to, przecież, przecież go od góry, no skoczyłem na niego, no dziadu! Co ty, patrzę się, nie wiem, ślepy jesteś, kurczę jasne. Widzisz jak... No kurczę, no! Nie, no. Przepraszam bardzo, w takiej sytuacji to jeszcze nie byłem. Ja cię kręcę.